Ho, hello, hello! Słuchajcie, wczoraj dostaliśmy wpierdziel od mega tropikalnej burzy. A, liczyliśmy na to, że się trochę schłodzi, ale się nie schłodziło. Druga grupa dzielnie podąża do przodu, a tymczasem migawka wczorajszej pogodowej zawieruchy. Zapraszam was serdecznie do subskrypcji i do oglądania następnych naszych odcinków. Dzisiaj dojeżdżamy do Matanzas. Jedziemy do Daniela, jedziemy do Maestro. Praży słońce jak jasna cholera. Ja lubię, jak jest gorąco, słuchajcie, ale dzisiaj jest kurde pięćset stopni. pięćset! pięćset! Uff, gdzie ci ludzie? Słuchajcie, tym co wzięliśmy za zwykłą, bardzo mocną tropikalną burzę, okazał się być huragan Mateusz, który musnął nas swoim ramieniem. Było troszeczkę paniki wczoraj. Zostaliśmy, zostaliśmy u Maestro w Matanzas, ponieważ prognozy pogody były bardzo, bardzo złe.
Ja się zawsze zastanawiam, jak to się dzieje, że ci naukowcy wydają miliony dolarów na satelity, projekty badawcze, uniwersytety i nie potrafią przewidzieć prognozy pogody na jeden dzień do przodu. Wczoraj zamiast padać było całkiem nieźle, mimo to, że huragan był bardzo blisko, a zaczą-, za, za to zaczęło lać w nocy i pogoda się trochę skisiła, bo, bo można nazwać to nawet, jest coraz gorzej, więc nie wiem, jak to będzie dalej wyglądać. Najprawdopodobniej mm, będziemy ci jechać w strugach deszczu i w mocnym wietrze. Nie możemy na razie dowiedzieć się, gdzie ten huragan jest i czy poszedł na Amerykanów, czy też ma w dupie i siedzi na Kubie.